My name is Vanessa Schultz. I come from Czech Republic, and I perform juggling and aerial really in this circus. Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Wiesław Biaćkowski. Jestem konferansjerkem cyrku Astoria. Why juggling? Well, when I was only five years old, I always looked up to my brother, how well, he was good at juggling and it. było so tak inspirujące, że chciałem też. I wanted to jest moja historia. Kiedy byłem młodszy, zawsze praktycznie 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 byłem jak mój brat. I dlatego zacząłem światła. Ojczyzną żonglerki są Chiny. Największym żonglerem świata został uznany Enrico Rastelli Włoch z pochodzenia. W polskich cyrkach podziwialiśmy. Naszego wspaniałego żonglera Roniego, a dzisiaj w naszym cyrku gościmy Vanesę, która Państwu żonglerkę zaprezentuje. Vanesa jest wspaniałą, młodą i ambitną artystką. Zapraszamy na jej pokaz. Widziałem wielu żonglerów na świecie i mogę na ten temat coś powiedzieć. Bardzo nam się podoba jej praca na arenie. Szanowni Państwo, w 1964 roku do mojego rodzinnego miasteczka przyjechał cyrk Arleki. I odtąd nie dało mi to spokoju. Zostałem miłośnikiem sztuki cyrkowej i to trwa do dnia dzisiejszego. Because I always wanted to be a juggler, well, not a clown. But I really love my dad when he's performing clowning. He's a really good clown. The most I like uh, to perform on the stage because when I perform on the stage, I can see the people's faces, how uh, my act is bringing them a joy, and how they are happy to see me on the stage. And that's why I perform, that's why I like performing. No oczywiście, że nie wyobrażam sobie innego życia. Jestem tak bardzo przyzwyczajony, zżyty z cyrkiem, że nie zamieniłbym mojego zawodu na żaden inny zawód. Cyrk dla mnie jest pracą i pasją. Nigdy bym w to nie uwierzył, że będę z cyrkiem związany aż tyle lat. About doing anything else at, uh, at the circus because I was born in circus, I was growing up with circus, that's why I choose only circus, nothing else. Thank you so much for your opinion, but I don't think I'm at such a high level yet. Well, I'm training every day for like 3 4 hours, some days maybe even more because juggling. It's to really hard uh, profesja, where you need to train every day to become the best. And um uh, so I'm really spending uh, much time in arena training. I tak miałem, miałem bogatą karierę, która obfitowała w bardzo wiele podróży po całym świecie. No, wspominam te chwile bardzo bardzo pozytywnie. No, była to przygoda, moja przygoda, wielka przygoda życiowa. Well, I study business school online. So every day I wake up, as usual, I have breakfast. And then I go study, of course, study, because study is important, even though that I am in circus. Then I go trading uh, for three, four hours, as I said. And then, of course, I have to help my mother and father. Then, uh, after the trading, I go to my caravan to make a makeup because I have to look good for a uh, people. So and I am doing my makeup for like one hour. I really love to do makeup because. Uh,

Rola konferansjera, no, no cóż, jest to dosyć specyficzna rola. Jestem gospodarzem programu, cieszę się z tego, że mogę zapowiadać artystów. No nie jest to do końca łatwe, ale, ale sprawia mi to bardzo dużo radości. W well, moim free time. i love to do sports i really love sports like volleyball basketball i really, I really do love stuff like this i also love adrenaline so roller coasters go to some park like energylandia and <laughs> that's what i like to do in my free time well my dream is to go to the grande monte carlo as i said because since i was a little i look up to my brother when he was only at 12 years old at monte carlo and it, uh, it became my dream too and i really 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 want to perform in monte carlo one day